Od czego zaczyna się uzależnienie? Czy może to być jedna lampka wina codziennie wieczorem po ciężkim dniu w pracy? Albo codzienne piwko w upalny wakacyjny dzień? Na te pytania odpowiem razem z Zuzanną Kubisiak, psychologiem i terapeutą Ośrodka Vide. Zapraszam. Moim dzisiejszym gościem jest Zuzanna Kubisiak, psycholog i terapeuta z Ośrodka Vide. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałabym właśnie zacząć od tego, że skoro znajdujemy się właśnie w ośrodku Vide, to zacznijmy od tego, jak w ogóle działają takie miejsca.
My się znajdujemy w, obecnie w budynku poradni leczenia uzależnień. I to jest taka pierwsza placówka, do której trafia osoba, która jakoś zastanawia się, czy może mieć problem z uzależnieniem od alkoholu bądź innych substancji psychoaktywnych. Mamy również u nas w ośrodku ofertę leczenia, która odbywa się w dwóch placówkach. Pierwszą placówką jest oddział dzienny terapii uzależnienia od alkoholu, a drugą placówką jest całodobowy oddział leczenia uzależnień i uzależnień od substancji psychoaktywnych.
W jakim przedziale wiekowym najczęściej zgłaszają się osoby z problemem, jakim jest uzależnienie?
Tak naprawdę nie ma przedziału wiekowego. My zajmujemy się pomocą osobom dorosłym, więc osoby, które się do nas zgłaszają, muszą mieć ukończone osiemnaście lat. Ja osobiście pracuję i z osobami krótko po skończeniu osiemnastego roku życia, ale zarówno z osobami po siedemdziesiątym roku życia, więc rozstrzał jest naprawdę duży. To, co może jednak jakoś um, mówić o różnicach, to jest to, jakich substancji psychoaktywnych osoby w danym wieku używają.
I właśnie jak to wygląda na przestrzeni lat? Chodzi mi o to, czy zauważalne jest, że osoby w młodszym wieku używają całkiem innych środków odurzających niż osoby, które są starsze.
Myślę, że taką substancją, która jest wykorzystywana przez całość e, życia, tak naprawdę jest alkohol. Jest ogólnodostępny, jest legalny. E, Myślę, że częściej osoby poniżej pięćdziesiątego roku życia używają również innych substancji psychoaktywnych, czyli narkotyków. Młodsza grupa używa bardzo często marihuany i czegoś, co obecnie nazywamy kryształem, czyli pochodną amfetaminy, metamfetaminy, czyli stymulantów. Z grupy dopalaczy, czyli tak naprawdę nie do końca jesteśmy w stanie określić, co jest w tych substancjach. Natomiast z doświadczenia osoby powyżej pięćdziesiątego roku życia to jest alkohol i leki.
Wspomniała Pani, że Pani prowadzi też zajęcia, skoro Pani jest terapeutą.
Mhm.
Jak wyglądają takie zajęcia, czy to indywidualne, czy grupowe?
To są zajęcia w pierwszym etapie leczenia, są to zajęcia grupowe. Odbywają się, tak jak wspomniałam, w dwóch oddziałach, albo w oddziale dziennym, albo w oddziale całodobowym. W ośrodku Vide pracujemy w tym pierwszym etapie leczenia tylko terapią grupową, ze względu na to, że ona ma udowodnione, lep-, udowodnioną lepszą skuteczność w tym pierwszym etapie. Leczenie uzależnienia trwa no, dłużej niż pobyt w oddziale, więc w pierwszym takim etapie jest to etap, który się odbywa w poradni, diagnozy uzależnienia, określenia zaawansowania choroby. Później pacjent dokonuje wyboru, jak chce się leczyć, czy w oddziale dziennym, czy całodobowym. Natomiast później proponujemy utrzymanie leczenia podczas terapii indywidualnej.
Tak jak Pani wspomniała, w ośrodku odbywają się też zajęcia całodobowe. Jak one wyglądają i na jakich zasadach działają te terapie całodobowe?
Wygląda to w ten sposób, że osoby mieszkają w miejscu, w którym chodzą na terapię. Jest to bardzo intensywna forma leczenia, dlatego że no, w naszym oddziale całodobowym psychoterapia grupowa odbywa się przez siedem godzin dziennie, oczywiście z przerwami. Natomiast ze względu na to, że pacjenci cały czas przebywają ze sobą, ten proces terapeutyczny toczy się cały czas. Plusem oddziału całodobowego jest to, że osoba zostaje ochroniona, okryta takim kloszem przed środowiskiem, przed silnymi wyzwalaczami tego, żeby uzależnienie dalej trwało. Psychoterapia grupowa w pierwszym etapie skupia się głównie na zatrzymaniu używania, czyli na nauczeniu się przez pacjenta rozpoznawania sygnałów tego, że organizm potrzebuje substancji psychoaktywnej i na nauczeniu się działania na to w sposób, który może być dla niego pomocny, a nie szkodzący, tak jak substancja.
Osoby, które zgłaszają się właśnie na taką całodobową opiekę, czy robią to ze względu na to, aby nie mieć tych wpływów środowiskowych, na to, żeby dalej używać właśnie tych środków psychoaktywnych i właśnie chcą się wyciszyć? Czy to na takiej zasadzie polega?
Bardzo często i najczęściej. I to jest też drugi bardzo ważny punkt terapii, żeby w oddziale całodobowym móc przygotować się na albo powrót, bo czasami nie ma takiej możliwości, żeby wyjść z tego środowiska, albo właśnie, żeby pomyśleć, co mogę zrobić, żeby nie wracać do tego miejsca, z którego przyszedłem czy przyszłam.
Oczywiście zanim osoby uzależnione rozpoczną terapię, muszą się zgłosić do ośrodka. Czy one przychodzą indywidualnie, same zauważają u siebie problem, czy raczej jest to wpływ rodziny, która z boku obserwuje, co się dzieje z tą daną osobą?
Tak jak zazwyczaj w terapii odpowiedź brzmi, to zależy. Um, czasami jest tak, że różne wydarzenia życiowe skłaniają osoby, które używają substancji psychoaktywnych, do zadania sobie pytania, Czy może tego nie jest albo za dużo, albo czy konsekwencje, które ponoszę, na przykład relacyjne, są dla mnie okej, czy raczej są takie, że ja bym chciał coś, czy chciałabym coś zmienić. Natomiast też jest duża grupa osób, która jest motywowana zewnętrznie przez rodzinę. No i oczywiście są takie skrajne e, przypadki, gdzie jest to motywowane nakazem sądowym leczenia.
Wiemy, że choroba, jaką jest uzależnienie, odbija się oczywiście na rodzinach, na wszystkich naszych znajomych, na naszych relacjach. I czy takie osoby z naszego najbliższego środowiska, które zostały w jakiś sposób pokrzywdzone, mogą znaleźć też pomoc w ośrodku?
Oczywiście. I to jest coś, o czym zawsze mówię, kiedy dostaję pytanie, jak można pomóc osobie uzależnionej. E, najlepiej przyjść samemu i uzyskać tę pomoc dla siebie, dlatego że tak jak każda choroba, myślę sobie, że jeżeli osoba w rodzinie choruje na nowotwór, czy na cukrzycę, czy na, nie wiem, ma złamaną nogę, to włącza w to całą rodzinę, w leczenie, w rehabilitację i bardzo podobnie jest z uzależnieniem, że ono wpływa na rodzinę, w związku z czym ja bardzo zachęcam osoby, które doświadczają tego, żeby same zgłosiły się chociażby na taką pierwszą rozmowę konsultacyjną.
Jak uzależnienie od różnych substancji odbija się na takim zdrowiu psychicznym pacjenta?
Bardzo często mówimy o takich zaburzeniach współistniejących i to, co jest niesamowicie ważne, to to, żeby lekarz psychiatra mógł przeprowadzić dokładny wywiad z osobą uzależnioną, żeby zobaczyć, czy pierwotne jest uzależnienie, w związku z czym wykształcają się zaburzenia lękowe, na przykład po odstawieniu substancji psychoaktywnej. To będziemy mieli bardzo często przy nadużywaniu na przykład leków z grupy benzodiazepin. Czy jednak uzależnienie wykształciło się, ponieważ zaburzenia lękowe czy zaburzenia depresyjne były nieprawidłowo leczone i osoba zaczęła leczyć się trochę na własną rękę substancją psychoaktywną.
Czy Pani jako terapeuta, osoba, która pracuje z osobami uzależnionymi, mogłaby wymienić lub powiedzieć w ogóle o tym, jak wyglądają takie pierwsze objawy właśnie takiej choroby?
Myślę, że obecnie jest tak, że osoby zauważają wtedy, kiedy dostają sygnały ze środowiska. Czy to będzie praca, czy to będą relacje. Myślę, że taką pierwszym sygnałem zawsze jest od najbliższych osób. Natomiast jeżeli chodzi, jak ja bym chciała, żeby to wyglądało i to by było niesamowicie dobre dla osób, ponieważ można by szybciej zareagować, to jest zadanie sobie bardzo prostego pytania, czyli po co ja używam? Po co ja używam alkoholu? W jakim celu używam marihuany? W jakim celu używam stymulantów czy leków? I następnie zadać sobie pytanie, czy mogę to robić bez. Czyli jeżeli używam alkoholu, piję lampkę wina po pracy, to czy mogę się zrelaksować po pracy bez alkoholu? Myślę sobie, że to są takie pytania, które dość łatwo mogą pokazać, Że na przykład alkohol stał się jedną z niewielu albo jedyną formą relaksu po pracy. I to wtedy może być taka lampka, która spowoduje, że osoba się zgłosi.
Czy występuje jakaś dysproporcja między płciami, czy to kobiet, czy mężczyzn jest więcej, które zgłaszają się i które decydują się jednak na terapię po tym, jak zauważyły, że jednak mają problem z uzależnieniem?
Myślę, że jeżeli chodzi o sam problem uzależnienia, nie ma dysproporcji, natomiast ta dysproporcja jest ogromna, kiedy mówimy o leczeniu. Kobiety są, ze względu na swoją rolę, myślę sobie, w społeczeństwie, okryte bardzo dużym wstydem, jeżeli chodzi o leczenie. To jest przeogromny wstyd przyjścia i powiedzenia, że używam alkoholu, na przykład kiedy, nie wiem, dzieci śpią. W związku z czym mamy na pewno dużo mniej kobiet podejmujących leczenie i myślę sobie też, że leczenie kobiet jest jednak troszeczkę inne, dlatego że no pierwszym etapem, żeby zatrzymać uzależnienie, będzie właśnie poradzenie sobie ze wstydem, który się temu, który temu towarzyszy. Oczywiście jest tak samo u mężczyzn, natomiast myślę, że ten wstyd jest trochę inaczej zabarwiony, jeżeli chodzi o kobiety.
Czy problem uzależnienia w Płocku jest duży?
Dużo osób się zgłasza. To na pewno myślę, że nie jesteśmy miastem, które jest jakoś wybitnie, albo mamy dużo osób uzależnionych w porównaniu do innych miast, albo mało. Jest sporo osób, które zgłaszają się na leczenie, co mnie bardzo cieszy. Z roku na rok jest tych osób coraz więcej. Coraz więcej osób się decyduje na oddziały, na oddział dzienny, całodobowy, co jest naprawdę bardzo dobre. Myślę sobie, że też ważne jest to, że osoby wracają po nawrotach choroby na przykład. Skala uzależnienia jest du- duża i myślę sobie, że jest na tyle duża, że nie jesteśmy w stanie do końca tego zbadać. Jesteśmy w stanie tylko to oszacować. Moją jedyną nadzieją jest to, że coraz więcej osób będzie się zgłaszało na leczenie.
Na koniec, czy jakieś środki prewencyjne możemy stosować jako społeczeństwo i tutaj jako ośrodek właśnie, żeby od jak najmłodszych lat pokazywać, że używki nie do końca są takie złe?
Najbardziej prewencyjnym czynnikiem jest wiedza. I absolutnie nie jest to zakaz, absolutnie nie jest to mówienie, że substancje psychoaktywne są złe i niedobre, dlatego że wtedy pojawia się w młodym człowieku bardzo duży dysonans pomiędzy tym, że na przykład kiedy palę marihuanę, jest mi przyjemnie, a tutaj słyszę, że marihuana jest zła. Więc Myślę sobie, że edukowanie o tym, jak wpływa marihuana, że ona jest przyjemna, że stan pod wpływem marihuany jest przyjemny, czy in, każdejkolwiek innej substancji psychoaktywnej, ale że mamy konkretne zalecenia do tego, w jaki sposób można używać na przykład alkoholu, żeby się nie uzależnić. I to określa bardzo jasno Światowa Organizacja Zdrowia.
To mam nadzieję, że coraz więcej młodych ludzi będzie świadomych tego, że <clears throat> używki nie są jakby do końca złe, tylko warto to robić z głową przede wszystkim i że będziemy uświadamiać najmłodszych. I taką konkluzją chciałabym zakończyć dzisiejszą rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.